Wielka afera s one m p l e, nadchodząca aktualizacja do C S A dwa i mocna afera ze wszystkim nam znanym serwisem. Dzieje się grubo, staw łapkę w górę, lecimy. Na samym starcie przez wielu określany GOAT Counter-Strike'a Global Offensive, czyli s one m p l e. Chodzi o to, że kilka miesięcy temu stworzył on coś takiego jak kurs, gdzie można było za sto pięćdziesiąt dolarów, w pewnym momencie też to było przecenione na sto dolarów, głównie tak za taką cenę ludzie to kupowali, można było kupić dostęp do kursów, w którym właśnie owy s one m p l e, owy GOAT C S A Global Offensive dawał rady, pokazywał, jak grać lepiej, pokazywał też, wyjaśniał wiele mechanik i tak dalej, i tak dalej. Ja wielokrotnie oceniałem ten cały zamysł i całą tą ideę na naprawdę genialną, na coś, czego jako community mega potrzebowaliśmy, bo ze świecą szukać takowych rozwiązań w naszym C S-owym świecie. I coś, co tutaj się znalazło, naprawdę miał giga, giga potencjał. Tylko to wyglądało w ten sposób, że tak to się pojawiło trochę z czapy, później można było kupować jakiś wcześniejszy dostęp, później były głosy graczy, że to tak w sumie średnio działa, że w sumie tam nic specjalnego nie ma, aż koniec końców doszło do sytuacji, w której zaczęli oddawać za to kasę i się jakby z tego trochę wycofywać. W międzyczasie gdzieś w całej tej otoczce s one m p l e odszedł też na emeryturę, w sensie zrobił sobie przerwę od C S A, no ale widzimy, jak to wygląda. W związku z czym duża, duża kicha się działa. I teraz wydarzyła się jeszcze większa kicha, gdyż jak możemy sobie zobaczyć, ludzie są wkurzeni, mówią, że próbowali kursu za sto pięćdziesiąt dolarów. Swoją drogą sto pięćdziesiąt dolarów, sześćset złotych za kurs, żeby grać lepiej w grę. Czy to jest dużo, czy mało? Napiszcie w komentarzu, no bo z jednej strony sześćset piechotą nie chodzi, a z drugiej strony jak na radę od najlepszego gracza w tej grze, to w sumie też nie jest jakoś kosmicznie, gigantycznie dużo, ale dajcie oczywiście znaka w komentarzu, co myślicie. Obecnie skrzynie w C S-ie są dość drogie, a co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na C S G O Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co dwadzieścia cztery godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około dziesięć groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Deathcase. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus dziesięć procent depozytu oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Warto sobie powiedzieć, że y, ludzie są wkurzeni z tego powodu, że na chwilę obecną można cały czas nabyć ten kurs, a te content, czyli te lekcje wideo nie są w ogóle dostępne na stronie. Ja pozwolę sobie nie robić takiego testu na potrzeby tego odcinka, ale jeżeli bardzo chcecie, ja z chęcią możemy sobie taki odcinek również zapodać i zobaczyć, jak to wygląda. Była sytuacja, kiedy po prostu już zwracali kasę i wtedy wydawało się, że po prostu oddadzą kasę i się wszyscy rozejdą w miarę bez jakiegoś większego przypału. Natomiast jeżeli to dalej działa, natomiast jeżeli dalej to można kupić, no to dosyć średnio. Należy sobie powiedzieć, że teraz te, jakby te zwroty również są w jakiś sposób wstrzymane, support nie działa, więc umówmy się, trochę kicha. Trochę kicha, kicha też z perspektywy s one m p l a, czyli jak to już wielokrotnie mówiłem, GOATA Global Offensive, gościa z gigantyczną rzeszą fanów, że pod czymś takim się podpisuje i lipa z jego strony, że też w sumie nic z tym nie robi. Na próżno szukać jakichś wytłumaczeń z jego to strony, czy jakiegokolwiek właśnie to oświadczenia. Także to z jednej strony lipa, a z drugiej strony lipa, że wrzucił, wpakował się w coś takiego, no i wyszło jak wyszło. Także trochę, trochę lipa, trochę stypa, no i zobaczymy, jak ktoś dalej potoczy. No jeżeli zwrócą za wszystko kasę, no to powiedzmy, że gdzieś tam po kościach się rozejdzie, ale zobaczymy, co tutaj się będzie dalej działo. Następna kwestia jest dosyć ciekawa, gdyż kolejny pro player, tym razem ropz, którego chyba przedstawiać nie trzeba, e, powiedział w wywiadzie coś takiego. Gada się o tym, że ta gra potrzebuje trochę czasu, by wejść na ten sam poziom co Global Offensive. Jak długo to według ciebie zajmie? Nie wydaje mi się, ale tak, żeby była dobra, to w dwa tysiące trzydziestym roku. dwa tysiące trzydziesty, sześć lat od teraz. Umówmy się, no brzmi to dosyć kiepsko. Nie boisz się tego, że ten czas to trochę za dużo i gra już w pewnym sensie dostanie taki damage, tak zostanie zniszczona, że już mało kto się będzie nią interesował w kwestii właśnie da- graczy oraz tak na dobrą sprawę ogólnie. Na co odpowiada? Tak, zgadzam się, z mojej strony przestałem się nią w ogóle interesować, dlatego to jest bardzo demotywujące nawet, żeby o tym myśleć. Myślę, że dane, czy jakieś statystyki, wykresy, coś takiego rozumiem, że wyglądają troszeczkę na jakąś tendencję spadkową. Gra ma duży potencjał i myślę, że Valve coś z tym zrobi wcześniej niż później. Ja osobiście się pod tym podpisuję, w sensie no w dwa tysiące trzydziestym może nie do końca, ale faktycznie chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, że temu produktowi jeszcze wiele, wiele brakuje i też chyba liczymy na tym, że Valve prędzej czy później coś z tym zrobi. To, co należy powiedzieć, to, że jest to oczywiście kolejny pro player, który w jakiś sposób wypowiada się w taki sam sposób o tej grze. Na próżno szukać prosów, którzy wy-, wypowiadają się jakoś pozytywniej albo w ogóle pozytywnie na temat Counter-Strike'a dwa, więc myślę, że to też daje mocno, mocno do myślenia, ale też nas chyba turbo nie zaskakuje. Kolejna sprawa to temat aktualizacji. Możemy zobaczyć, że na przestrzeni ostatnich miesięcy praktycznie co każdy takowy miesiąc coś otrzymywaliście. Tutaj możemy zobaczyć wypisane, co się mniej więcej działo. Ja osobiście nie podpisuję się tylko pod tym lipcem, no bo to, że wtedy wrzucili ogłoszenie zasad, które były znane pół roku wcześniej, to ja tego w ogóle nie uznaję, ja tego nie przyjmuję. Tak czy siak, no wypadałoby, żeby we wrześniu się coś wydarzyło. A jak dobrze wiemy, wrzesień nam już się powoli kończy i co należy sobie zwrócić uwagę, to to, że otrzymaliśmy aktualizację trzy w ciągu tego miesiąca, które no są bardziej patchami niż aktualizacjami. No sorry Valve, ale tutaj no w sumie nic ciekawego się nie wydarzyło. Fajnie, że spaczowali niektóre błędy, miło i w ogóle, ale no umówmy się, aktualizacjami czy jakimiś nowościami bym tego nie nazwał. Co należy jeszcze powiedzieć, to że w ogóle ten blog jest po polsku. Ja nie wiem, czy ja wcześniej miałem po angielsku czy coś, ale tak trochę zaskoczyłem, bo wszedłem jak zawsze i nagle jest po polsku. Tak czy siak należy sobie również powiedzieć o tym, o czym mówiłem wczoraj, a mianowicie dwudziestego siódmego września możemy zobaczyć, była de facto premiera Counter-Strike'a dwa. Jak możemy zobaczyć, dwudziestego siódmego września jest to już za sześć dni i możemy zobaczyć, że będzie to piątek. W związku z czym myślę, że jest jakiś potencjał, by coś w okolicach tej to daty się pojawiło. Czy to będzie samego dwudziestego siódmego? Jest szansa, bo Valve wprowadzająca update'y właśnie w ten dzień to nie jest niemożliwe, więc jest tutaj szansa, że coś faktycznie by się pojawiło. Z drugiej zaś strony mamy ostatni tydzień pracujący września, więc ostatnie pięć dni, kiedy faktycznie coś się może większego pojawić. Co to będzie? Możemy tylko i wyłącznie spekulować. Należy sobie zdać sprawę, że ostatnia skrzynia została wprowadzona szóstego lutego. Przypominamy końcówkę września, więc no umówmy się, trochę czasu minęło. Należy sobie zdać z tego sprawę, że no prędzej czy później wypadałoby. Z drugiej zaś strony można to łatwo odbić, że ej no ale wcześniejsza skrzynia pojawiła się dokładnie rok temu, więc teraz czekajmy do lutego. Z jednej strony tak, z, drugiej, z drugiej strony gdzieś tam możemy patrzeć na to z tej perspektywy, że dawniej Valve dawało skrzynki co średnio trzy cztery miesiące, e, więc no jest lekki ostrzał. Już może nie będę o operacji mówił, bo to chyba wszyscy znamy, kojarzymy i tak dalej. Kolejna sprawa jest dosyć interesująca, gdyż pan Pogiu, który znany jest między innymi z tej jednej z ostatnich aktualizacji, kiedy właśnie tutaj został nawet oznaczony e, i wtedy jakby znalazł rozwiązanie dużego problemu, atakuje po raz kolejny. Usunęliśmy kolejny błąd łamiący grę. Czasami dochodziło do stanu, w którym przesuwanie się w wodzie nadal odtwarzało kroki. Dzieje się tak za każdym razem, gdy twoja ragdoll wpadnie do wody. E, ragdoll to jest jakby ten model postaci, to już wyjaśnialiśmy ostatnio. W sensie dosłownie to oznacza lalka, ale w tym przypadku to jest po prostu jakby model postaci, jakby dead postaci, żeby wiecie, o co chodzi, że po prostu jakby zwłoki, mówiąc wprost. I możemy zobaczyć to teraz na naszych ekranach, że kiedy model faktycznie wpada do wody, możemy zobaczyć, że coś się dzieje i faktycznie w jakiś to sposób ta animacja mogłaby się tutaj odtwarzać i faktycznie wszystko wskazuje na to, że to ma rację, że ma to ręce i nogi i faktycznie w jakiś sposób to może wpływać na ten błąd. Więc nic tylko się cieszyć, że mamy takich graczy jak Pogiu, którzy nie tyle, że coś gadają, tylko jeszcze są w stanie coś faktycznie ciekawego znaleźć, wynaleźć i w jakiś sposób wskazać. Czy przy okazji kolejnej aktualizacji również pan Pogiu zostanie oznaczony? Szczerze liczę, że tak, bo to by znaczyło, że jakiś błąd zostanie naprawiony, a nic tylko tego po prostu pozostaje nam sobie życzyć. Kolejna sprawa tyczy się mojego wczorajszego odcinka, w której omawiałem Zeusa, który wraca do sceny sportowej i teraz będzie coachem tutaj Sky Fury. Powiedziałem w nim, że yy, Zeus wygrał Majora w Krakowie grając w Gambit, tylko że troszeczkę źle to składniowo poukładałem, przez co wielu z was odebrało, że mówiłem, że grał wtedy w Navi. Szczerze was za to faktycznie przepraszam, bo po otworzeniu tego kilkukrotnie rozumiem, że mogliście dochodzić do takich wniosków, po prostu źle dobrałem słowa i zła składnia została tutaj zasto- zastosowana. Na swoją obronę mam tyle, że osobiście na oczy widziałem ten to moment, osobiście na własne uszy słyszałem Olofmeister I love you, w związku z czym w jakiś sposób tutaj, no po prostu źle to ubrałem słowa. Wybaczcie. Kolejna sprawa to oczywiście Deadlock, nasz kochany albo nienawidzony przez niektórych. Wszystko wskazuje na to, że streamerzy, którzy streamują Deadlocka, są turbo, turbo zadowoleni. To już słyszałem wiele takich właśnie to głosów, że streamerzy dzięki niej mogą generować dużo więcej właśnie jakichś tam widzów, co z jednej strony jest fajne, no bo jeżeli się już buduje jakaś publika przy tej grze, to zawsze to będzie dobre. Z drugiej strony wskazywałoby to na to, że ta gra jest w jakiś sposób kontentowa, bo mamy wiele gier, które może i gra się fajnie, no ale na streamie to nie ma sensu. Wszelkie jakieś gry taktyczne, ekonomiczne, strategiczne, no to to jest dokładnie to, o czym mówię. A to wszystko wskazuje na to, że Deadlock też jest fajny pod względem kontentowym, co wskazuje na dosyć dobry żywot tej to właśnie giereczki. Także ja się tylko i wyłącznie z tego cieszę, no i zobaczymy, jak to się będzie rozwijało oczywiście dalej. Mała ciekawostka, w momencie, kiedy sobie wpiszemy Deadlock logo, to pierwszą grafiką, którą pokazuje, jest Deadcock. Kolejna sprawa to jest coś, co mnie turbo, turbo złościło. Na pewno pamiętacie stronę C S G O Stash albo C S dwa Stash. Wyglądała ona w ten sposób, co wielokrotnie pewnie widzieliście na moich filmach. Była to strona, którą naprawdę uwielbiałem i korzystałem z niej od dwa tysiące piętnastego roku i naprawdę była dosyć dobrym źródłem wiedzy, jak chodzi właśnie o jakieś info związane ze skinami, z marketem i tak dalej.
No i od kilku ostatnich dni, żeby nie powiedzieć tygodni, no nie mogę w nią po prostu wejść. Klikam w nią, to się ładuje, ładuje, chodzi to jak bęben w pralce, ale się nie załaduje. No i mówię, no kurde, coś tu jest nie tak. No i zacząłem zastanawiać, o co chodzi. Wchodzę na ich Twittera, tutaj jest jeszcze to info potwierdzające o to, że się dogadali ze Stash, yy, z Clashem oczywiście i weszli w współpracę. Ja to mega hejtowałem, no bo mega kiepsko to wyszło. No ale od tego czasu jakiegoś większego infa nie możemy tutaj znaleźć. I co należy sobie powiedzieć, to to, że w momencie, kiedy się klika tutaj przez ich link, tutaj na właśnie ich stronie, to dostajemy komunikat od Ministerstwa Finansów, że ta strona została zablokowana przez to, że tutaj właśnie są jakieś gry hazardowe, gdyż warto sobie powiedzieć o tym, że owy Clash G G, możecie mi uwierzyć na słowo, to jest gra czysto hazardowa, gdzie mamy jakieś chamskie ruletki, jackpoty, blackjacki i tak dalej, takie czyste kasyno w najczystszej postaci. W związku z czym w Polsce jest to totalnie zakazane, no i możemy zobaczyć wyniki tej cudownej współpracy z C S G O Stasha czy C S dwa Stasha ze Clashem G G. No według mnie jest to jakiś totalny dramat, że tak na dobrą sprawę strona, którą no powstała jako naprawdę fajna baza skinów, fajnie działająca, naprawdę dobrze się tam wszystko sprawdzało. Poszła po taką współpracę, przez to nie można już z niej korzystać na terenach, no myślę, że wielu krajów, bo to, że to nie wyłącznie tylko w Polsce. Mam wrażenie, że w Unii może być takowy problem i w wielu innych krajach, więc no, no cóż, no ale być może tam ci, którzy działają w tej, na tej stronie, są w jakiś sposób z tego zadowoleni. Ja mogę być wkurzony, ale to raczej nikogo jakoś tak bardzo nie interesuje, raczej wiele nie zmieni. Więc nic, tylko szkoda.